Najpierw utworzymy dwa obiekty, a potem znajdziemy punkt przecięcia. Niech będą to dwa odcinki. Pierwszy odcinek i drugi odcinek. A teraz zaznaczymy punkt przecięcia. Rozwijamy pasek narzędziowy. Wybieramy polecenie przecięcie dwóch punktów i przesuwamy myszkę nad obiekty. Zwróć uwagę, że gdy przesuniesz myszkę nad odcinek, ulega on zaznaczeniu. Widoczne jest to za pomocą pogrubienia. Tak samo i tutaj. Jeżeli przesuniesz teraz kursor myszki nad punkt przecięcia, oba obiekty zostaną zaznaczone, a kliknięcie wyznaczy punkt przecięcia. Aby było to dokładnie widoczne, zmienimy właściwości. Na przykład wybierzemy kolor czerwony i większą grubość. I w tym momencie widzimy już dokładnie punkt przecięcia. Zwróć uwagę, że punkt przecięcia zaznaczony innym stylem, a więc kolorem czerwonym i troszeczkę większy, jest widoczny w widoku algebry. Co się stanie, jeżeli będziemy przesuwać obiekty znajdujące się na ekranie? Wybieramy narzędzie do zaznaczania i przesuwamy na przykład punkt C. Zwróć uwagę, że punkt przecięcia, który jest obiektem zależnym, również jest automatycznie przesuwany. Jeżeli przesuniemy obiekt, aby obiekty się nie przecinały, punkt przecięcia staje się niezdefiniowany i oczywiście znika z obszaru roboczego. I tu się ponownie pojawia. To samo będzie się dziać, jeżeli będziemy przesuwać jakiekolwiek inne punkty. Możemy również przesuwać cały obiekt w ten sposób i punkt przecięcia oczywiście automatycznie zmienia swoją pozycję, ponieważ jest obiektem zależnym. Punkt przecięcia możemy również tworzyć, podając jego definicję w polu wprowadzania. Usuniemy obiekty z obszaru roboczego, utworzymy ponownie dwa odcinki, a teraz zbudujemy punkt przecięcia, podając jego definicję w polu wprowadzania.
Przecięcie. GeoGebra automatycznie podsuwa nazwę. Uderzamy Enter, co wprowadza kursor do nawiasu kwadratowego. I teraz podajemy, które obiekty mają się przecinać. Obiekty noszą nazwę A i B. Wobec tego wpisujemy A, B. I w ten sposób precyzyjnie umieszczany jest punkt przecięcia. No i oczywiście możemy zmienić, możemy wybrać inny punkt przecięcia, na przykład taki. Zmienimy kolor i widzimy punkt przecięcia. Oczywiście przy zmianach jego pozycja również się zmienia. Ponownie usuniemy obiekty z obszaru roboczego i pokażemy teraz przecięcie okręgu z prostą. Najpierw utworzymy okrąg, a następnie utworzymy prostą. Punkt przecięcia możemy wyznaczać za pomocą tego polecenia, ale wprowadzimy punkt precyzyjnie, podając następującą definicję. Przecięcie, następnie nazwy obu obiektów, a więc prostej A i okręgu C oraz numer przecięcia. Mamy tutaj dwa przecięcia, wobec tego wpiszemy jeden i pojawia się punkt przecięcia w tym miejscu. A teraz przecięcie A, C, 2 i przecięcie pojawia się w tym miejscu. Ponownie zmienimy właściwości. Co się będzie działo, jeżeli będziemy przesuwać obiekty? Przesuniemy punkt D i jak widzimy, punkt przecięcia również się zmienia. Możemy przesunąć całą prostą i widzimy zmianę punktu przecięcia. Możemy również przesunąć okrąg albo zwiększyć jego promień. Za każdym razem punkt przecięcia jest przemieszczany po obszarze roboczym, a jeżeli obiekty się nie przecinają, oczywiście punkt przecięcia znika.